Witam wszystkich uczestników. Mamy przedstawicieli z całej Polski, rybacy z Jastarni, rybacy z Ustki, stoczniowcy ze Szczecina, z Gdańska, przypomina się pan Reding, tak jest. Mamy i Lublin, mamy Białystok. Bardzo, bardzo wiele ważnych, ciekawych osób, które uczestniczą. Kongres jest po to, żebyśmy się wzmocnili organizacyjnie i żebyśmy się zobaczyli nawzajem, kto jest między nami. Bo jak dotąd to myśmy mieli zawsze sporadycznie kontakty na jakichś konferencjach organizowanych przez stowarzyszenie, w jakichś innych gremiach, czy z grupą małą, czy większą, ale przeważnie tylko tak. Dzisiaj jesteśmy wszyscy razem, ale też tylko w połowie, bo nas jest o wiele więcej. Zima i te warunki, które zaistniały, przeszkodziły w obecności.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Przystępujemy do pierwszej części wystąpień naszych gości. Proszę o zabranie głosu pana prezesa Prawa i Sprawiedliwości, premiera Jarosława Kaczyńskiego.
Panie Prezesie, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo. Przede wszystkim chciałem podziękować za zaproszenie na dzisiejsze spotkanie. Od wielu lat wiem o istnieniu Państwa organizacji, słyszę o tym, czytam o tym, znam, sądzę, że mogę powiedzieć, że dobrze znam pana honorowego dzisiaj prezesa i wiem, że spiritus movens całego przedsięwzięcia pana kapitana Suratyckiego, ale nigdy dotąd nie miałem okazji uczestniczyć w jakimś organizacyjnym przedsięwzięciu, a takim właśnie jest kongres. Polska gospodarka morska istniała. W 1989 roku, w początku przemian, można było powiedzieć, że niezależnie od bardzo wielu jej mankamentów, ona była czymś realnym. Jeśli chodzi o flotę morską, jeżeli chodzi o stocznie, inne przedsiębiorstwa, to wszystko, co łączy się z handlem, portami itd., itd. Dziś, gdyby zadać pytanie, czy ta gospodarka morska w dalszym ciągu istnieje, to musielibyśmy odpowiadać długim i skomplikowanym wywodem, bo trudno powiedzieć, że w ogóle jej nie ma, ale też bardzo trudno powiedzieć, że jest. Można powiedzieć, że została co najmniej radykalnie zdegradowana w ciągu tych 22 lat, że niewiele z niej pozostało, że upadły stocznie, że słabo mają się porty, że upadło bardzo wiele przedsiębiorstw, że poza jednym chwalebnym wyjątkiem nie ma właściwie polskiej floty.
Polski przemysł okrętowy, zwróćcie Państwo uwagę, ja nie mówię o stoczni, polski przemysł okrętowy To według specjalistów na świecie był jednym z ważniejszych fundamentów, może filarów polskiej gospodarki narodowej. Mieliśmy wszystko. Mieliśmy przede wszystkim wspaniałych ludzi, których kształciła Politechnika Gdańska. Część z nich później zajmowała stanowiska, najwyższe stanowiska w przemyśle okrętowym na świecie. Mało tego, ci specjaliści na początku jakby lekko lekceważeni, bardzo szybko zapisali się złotymi zgłoskami w polskim, znaczy w światowym przemyśle okrętowym. Taki jeden z drobnych przykładów. Japończycy rozpoczęli budowę olbrzymów 500 metrów długości. I co się okazało? Pierwszy statek posiadał strasznie dużą wibrację. Było bardzo niebezpieczne. Ściągali wszystkich ekspertów, jakich mogli ściągnąć z całego świata. Nikt się z tym nie mógł poradzić. I co? W końcu pojechał polski inżynier, który tą sprawę załatwił. I tak to jest. Ludzie. Naprawdę mamy wspaniałych ludzi wszędzie. I ci ludzie są wszędzie. Nie chciałbym już dalej kontynuować, jak serce się musiało krajać, jak Eugeniusz Kwiatkowski i jego ludzie przewracają się w grobie, gdy widzą to, co się dzieje, nie tylko z gospodarką morską, panie premierze, z całą gospodarką narodową. Przecież to jest coś niesamowitego. To jest po prostu rzecz niewyobrażalna. Chyba nikomu się nie śniło, że do takiej sytuacji może dojść. A jednak są bezkompromisowo idą na wskórzenie obcym. Zresztą to nie jest dzisiaj nic nowego, dlatego że nawet się możemy cofnąć do czasów dalszych, do powstania styczniowego, listopadowego. Zawsze znajdowała się grupa ludzi, dla której Polska naprawdę niewiele znaczyła, a się liczyło tylko ja, co ja z tego będę miał. To karty historii naszej są mocno zapełnione. I tutaj też znalazła się grupa ludzi, którzy niestety mają ster państwa w ręku Mówiąc prostym językiem, powielają i służą zarówno stronie wschodniej, jak i zachodniej, zarówno Moskwie, jak i Berlinowi. A tamci wiedzą, co mają zrobić. Zresztą wystarczy cofnąć się do Bismarcka. Polską gospodarkę trzeba zniszczyć, a potem wszystko będzie ok. To będą landy. I tu, panie premierze, nie ukrywam, że chciałbym dożyć tego momentu, że przy dużym wsparciu tych Polaków, dla których Bóg, honor i ojczyzna naprawdę wiele znaczy, a jednocześnie ekspertów najwyższej klasy, dojdzie pan z powrotem do władzy i zbuduje pan fundament pod czwartą Rzeczypospolitą. Fundament pod naszą kochaną ojczyznę. I my tu wszyscy zgromadzeni, jak i w szerszym gronie oczywiście, będziemy panu pomagać. To nie ma najmniejszej dyskusji. Ale jest jeszcze jedna sprawa. Mianowicie nie można patrzeć na państwo polskie, a w tym na polską gospodarkę, na dzień dzisiejszy. Trzeba, w moim przekonaniu, mieć dobrych analityków, ludzi, którzy potrafią zbierać informacje, przetwarzać je, żeby wiedzieć, co jutro, pojutrze, za 10, za 20, za 40, za 100 lat będzie. Żeby nie było takiej sytuacji, że na przykład, akurat tu w tym wypadku to wszystko będzie chyba okej, że Rosjanie zakręcą kurek gazu i co wtedy? Całe szczęście, że pana rząd poprzedni z panem ministrem Gróbarczykiem, można powiedzieć, jakby wyrębał, bo tak inaczej innego słowa tutaj nie ma, że przystąpiono w końcu do budowy Europortu w Świnoujściu. Że to będzie jakby jakiś taki, można powiedzieć, zabezpieczenie przed tą sprawą. Ale takich spraw jest bardzo wiele, bardzo różnych, które mogą nas w każdej chwili zaskoczyć. No może nas na przykład zaskoczyć lokalna wojna atomowa gdzieś tutaj blisko. I wtedy też trzeba mieć to wszystko przygotowane. Są tutaj na sali ludzie, którzy naprawdę potrafią jakby właśnie tego typu analizy robić.
Niech mi będzie wolno wymienić profesora Rafała Brody, którego analizy jakby ciągle się sprawdzają, a wychodzi daleko do przodu, mimo że jest jakby niezwiązany z polityką, jest to przecież profesor o światowej sławie fizyki atomowej, a jednak ta Polska jemu mocno siedzi i dużą część poświęca swojego czasu właśnie na jakby wyciąganie własnych wniosków.
Obrady dzisiejszego kongresu są głównie poświęcone sprawom organizacyjnym. Kończy się kadencja. Chcemy wybrać nowe władze pod nowe potrzeby. Nowe potrzeby, nowe czasy wymagają też nowych konfiguracji personalnych. Na dzisiejszym obradach padły deklaracje przystąpienia do współpracy wielu nowych postaci, między innymi pana profesora Andrzeja Kaźmierczaka z Rady Polityki Pieniężnej, czy pana profesora Rafała Brody z klubu Myśl dla Polski z Krakowa. A więc jest to forma konsolidacji środowisk intelektualnych zajmujących się gospodarką.
Jesteśmy w czasie, kiedy naprawdę trzeba reaktywować pewne działania, kiedy trzeba znów się wziąć w garść i te wszystkie stowarzyszenia powinny nastawić się na pomoc Polsce, bo czas jest taki, że chyba zbliżamy się do momentu prawdy.
Ja widzę stowarzyszenie jako grupę lobbyingową, która powinna być sprawna, mieć dobry public relation i która by umiała i miała odwagę i nie bała się wpływać na partie polityczne, zarówno które są przy władzy, jak i na opozycję. Statystyki mówią, określając społeczeństwo, że tylko 5% tworzy. 45% obserwuje te 5%, a następne 50% nawet nie wie, że żyje. W związku z tym chciałbym, żeby stowarzyszenie należało do tych 5%, żeby skupiało prawdziwych Polaków. Stowarzyszenie powinno mieć takie lobbying, według mnie, i sugeruję, żeby przygotować i stworzyć w Polsce alternatywę dla skostniałej Unii Europejskiej. Na czym by to polegało? Bardzo proste. Tutaj mamy ekspertów na sali z Instytutu Adama Smitha. Oni, wszystko to już jest wymyślone, nie trzeba nic kombinować, tylko trzeba mieć odwagę.
Zasadniczym celem naszego dzisiejszego spotkania, zwołania tego kongresu, było skonsolidowanie tych sił wszystkich ludzi rozrzuconych po terenie całej Polski, z którymi razem działamy już od 16 lat, a która to potrzeba w tej chwili istnieje jako szczególna. Dobrze wiemy, co się dzieje w tej chwili w Polsce, co się dzieje w Europie, co się dzieje na świecie. Wiemy o wewnętrznych kłopotach, na przykład dla nas w ogóle Niedopuszczalnych, jak sprawa telewizji Trwam i niedopuszczenia jej do multipleksu tej telewizji cyfrowej. W tej sprawie podjęliśmy już uchwały, które będą opublikowane za chwilę, a więc nasz sprzeciw przeciwko tej skandalicznej naprawdę dyskryminacji medium tego, które jest w Polsce jednym z najważniejszych. Sięga do co najmniej paru milionów ludzi i jest oczekiwane jako to, które będzie zdolne obudzić Polskę. Tymczasem mamy próbę jego zlikwidowania. Również się ustosunkujemy do sprawy bardzo aktualnej dzisiaj w uchwale, a mianowicie sprawy służby zdrowia i dzisiejszej ustawy refundacyjnej, która na naszych oczach, to znaczy na oczach wszystkich Polaków, przebiega w sposób skandaliczny, gdzie jest po prostu żartowanie sobie z pacjentów, przepychanki w stronę od lekarzy do aptekarzy, a tymczasem winni są ci, co pośrodku, sprawcy tego wszystkiego, a więc administracja rządząca NFZ. Następna rzecz, która jest godna uwagi i chcemy koniecznie o tym przypomnieć w naszej uchwale, to jest ślamazarne i niedopuszczalnie lekceważone śledztwo w sprawie tragedii smoleńskiej. I wreszcie uważamy, i to już od dłuższego czasu były takie akcje podejmowane, trwa psucie państwa polskiego, czyli szkodzenie Polsce. Był podjęty taki apel z naszym udziałem swego czasu przez pana profesora Rafała Brodę i naszego prezesa honorowego kapitana Sulatyckiego pod tytułem Przestańcie szkodzić Polsce. Dzisiaj mówimy to samo. To szkodzenie jest coraz silniejsze. Mówimy wyraźnie: przestańcie szkodzić Polsce, Polska nie należy tylko do was.
Niestety spotykamy się w takiej sytuacji, że w zasadzie obradujemy na temat, jak ratować to, co pozostało, niż jak rozwijać. W nasz imiennik naszego stowarzyszenia Eugeniusz Kwiatkowski na pewno byłby przerażony sytuacją, w jakiej obecnie znajduje się gospodarka morska, ale nie tylko te branże, bo jeżeli popatrzymy na cały kształt gospodarki w Polsce, stajemy przed niezwykle trudnym pytaniem. W zasadzie dokąd doszliśmy i jaki kierunek przybrały polskie rządy w kontekście właśnie realizowanych spraw gospodarczych. Kwestie związane z upadającą gospodarką, ale i tym, co jest najgorsze i najbardziej krzywdzące dla społeczeństwa, ogromną emigracją, emigracją zarobkową, która winna już poprzestać, gdyż mamy wszelkie atuty i atrybuty ku temu, aby rozwijać własną gospodarkę. Niestety wszystko to, całe działania, które obecnie spotkały nasz kraj, jednoznacznie każą stwierdzić, że rząd realizuje plan emigracji taniego polskiego pracownika wysyłanego Poza granice kraju, budowania innym krajom dobrobytu, budowania Unii Europejskiej. Słowa wypowiedziane skandaliczne zresztą przez ministra Sikorskiego jednoznacznie pokazują, Polacy nie są obywatelami, którzy mają budować nasz kraj. Są Europejczykami. W szerszym tego znaczeniu jest to słowo ze wszechmiar kuriozalne, gdyż każdy Niemiec jest Niemcem, Francuz Francuzem, który dba o własny kraj. Te kraje mają tworzyć wspólną Unię Europejską. Te kraje mają stworzyć gospodarkę, która będzie się przeciwstawiała konkurencji światowej. Tymczasem w naszym przypadku, w przypadku polskiej gospodarki, mamy przykład właśnie polityki, która zmierza do ograniczania własnego rozwoju, ograniczania rozwoju własnego społeczeństwa. Stowarzyszenie Morskie Gospodarcze ma w tym zakresie niezwykłe zadanie zbudowania strategii, zbudowania koncepcji oraz wpływ na obecną politykę, tak aby kwestie dla nas najistotniejsze rozwoju, budowy i szans, które mają uzyskać nowe pokolenie, właśnie były realizowane w bieżącej polityce. Sytuacja w Unii Europejskiej diametralnie zmieniająca się, kwestie przyszłości euro, kwestia Unii Fiskalnej, to przyszłość całkowicie na wskroś niepewna i każde działanie, które w jakiś sposób pokazuje sens, ale i również daje konkretną alternatywę i strategię na przyszłe lata, jest niezwykle ważne. Tego oczekujemy i to chcemy realizować w Stowarzyszeniu Morskim Gospodarczym imienia Eugeniusza Kwiatkowskiego.
Wstąpiłam do stowarzyszenia, gdyż spotkałam pana Zbigniewa Wysockiego w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej. Byliśmy razem na studiach podyplomowych. No, sprawy ojczyzny i gospodarcze, ale też oczywiście i społeczne były zawsze mi jakoś bardzo bliskie. W mojej rodzinie ten temat Polski zawsze jest podnoszony i zawsze istnieje, dlatego no, po prostu sama chcę się jakoś angażować i na tyle, na ile mogę wpływać właśnie na sytuację w Polsce, orientować się w niej jak najlepiej.
Wizja silnej, bogatej, rozwijającej się Polski wymaga organizacji i lobbingu. Dzisiaj to zostało bardzo wyraźnie powiedziane i stowarzyszenie, mamy nadzieję, w nowej kadencji będzie ważnym elementem takiego frontu nacisku na to, abyśmy prowadzili w Polsce politykę nastawioną na rozwój, politykę propolską, politykę społeczną, nastawioną na solidaryzm społeczny.
Postać patrona naszej organizacji, wicepremiera w II Rzeczpospolitej Eugeniusza Kwiatkowskiego, który, tak jak dzisiaj prezes Kaczyński to zaznaczył, nie tylko chciał, ale też potrafił realizować, a w Polsce to jest bardzo trudne, bo często mówimy, ale rzadko udaje nam się to przekuć w czyn. Więc ta postać jest też takim zwornikiem pracy, która powinna od koncepcji przechodzić w czyn. I mam nadzieję, że poprzez różne działania, które stowarzyszenie podejmie w najbliższym czasie, tego typu efekty, pozytywne efekty będziemy uzyskiwać.
Byłem bardzo zaszczycony zaproszeniem na Kongres Stowarzyszenia imienia Eugeniusza Kwiatkowskiego, Stowarzyszenia Morskiego i Gospodarczego. To jest organizacja, która w ciągu wielu już lat odegrała w polskim życiu społecznym szczególną rolę. Stowarzyszenie ludzi, którzy zabiegali bardzo zdecydowanie, można powiedzieć, walczyli przez cały czas o to, żeby to wszystko, co jest złem, często wielkim złem w naszym życiu gospodarczym, co prowadzi do upadku całych dziedzin polskiej gospodarki. Zaczęło się od gospodarki morskiej, ale później zajęto się także wieloma innymi dziedzinami, zostało uchylone, by Polska zaczęła mieć politykę gospodarczą, która jest prowadzona w interesie narodu, a nie w interesie różnego rodzaju grupek, żeby zrezygnowano z tego, co uczenie nazywa się polityką transakcyjną, a co sprowadza się w gruncie rzeczy do rozrywania Polski jak sukna, o którym w Potopie mówił książę Bogusław Radziwiłł. Bo tak niestety w bardzo wielu wypadkach było i tak często jest w dalszym ciągu. I ludzie, którzy mają odwagę przeciwko temu wystąpić i mają jednocześnie wiele kompetencji, mówią o gospodarce w sposób poważny, są ogromnie cenni. Bardzo ważne jest to, że się organizują, bardzo ważne jest to, że występują wspólnie. Bardzo się cieszę, że ta organizacja nabiera znów nowego wigoru. Mam nadzieję, że jej aktywność pomoże nam wszystkim, pomoże w doprowadzeniu do tej wielkiej zmiany, która jest potrzebna w polskim życiu publicznym, ale która jest równie potrzebna w polskim życiu gospodarczym.
Mamy nowe władze wybrane, mamy kolegium, mamy radę programową prawie w komplecie, no i mamy zarząd z prezesem panem Bogusławem Kowalskim. Natomiast odnosząc się do spraw innych, które przed nami stoją, chciałbym poinformować przy tej okazji, że za miesiąc, dnia 11 lutego we Wrocławiu, przy współpracy ze Światowym Związkiem Żołnierzy Armii Krajowej organizujemy specjalne sympozjum Poświęcone tym dwóm wydarzeniom, a więc zaślubiny Polski z morzem i 72. rocznica pierwszej masowej wywózki Polaków na nieludzką ziemię, co się stało 10 lutego 1940 roku. Zapraszamy do Wrocławia, gdzie pod patronatem arcybiskupa Gołębiewskiego będzie to nasze spotkanie.